Nazwaliście jakoś swój odkurzacz? Mój na przykład to Jeremiasz, a dziś prezentuję Wam Karola i Wiktora od Zelmera. A co wyróżnia te dwa odkurzacze ręczne? Bardzo wydajna bateria, wystarczy Wam na 32 minuty pracy, a gdy przyjdzie czas na jej naładowanie, wystarczy ją wyczepić i naładować osobno poza całą jednostką. A czyszczenie? Banalnie proste. To jest taki pstryczek, klikamy go, wyjmujemy cały moduł, możemy go rozkręcić i rozmontować. Tu właśnie jest wbudowany ten filtr HEPA. Naciskamy spust, puszczamy, a odkurzacz w tym momencie sam działa. W Wiktorze główna szczotka jest z twardym i miękkim włosiem i rzecz jasna rura z funkcją Long for You. Tak nazywa to producent, a to chodzi po prostu o to, że ona się rozsuwa i wsuwa. Zaś w Karolu głównie miękkie włosie i funkcja, która pozwala nam złamać tę rurę, dzięki czemu możemy wygodnie wjechać pod sofę czy na przykład fotel. Sprawdźcie pełną recenzję na kanale.